Co to ma być?
Powrót do szkoły?
Ja wiem, ja wiem! Omówimy taktykę!
Spokojnie, kochani. Właśnie sobie uświadomiłem, że tak naprawdę nie wiecie nic o Spaceball, ani o międzygwiezdnym futbolu. Myślę, że należy wam się odrobina wiedzy i wyjaśnień. Spaceball to siedziba Międzygwiezdnej Federacji Piłki Nożnej. To tutaj, na największym stadionie wszechświata, rozgrywane są Mistrzostwa Ligi Galaktycznej. To tutaj najbardziej rozwinięte cywilizacje wystawiają swoje reprezentacje, by zwyciężyć w międzygwiezdnych rozgrywkach. W edycji, która właśnie się rozpoczyna, pierwszy raz swoją drużynę zaprezentuje Ziemia. Wiem, że na waszej planecie piłka nożna jest niesłychanie popularna. Jednak musicie wiedzieć, że ziemski futbol to nie to samo, co międzygwiezdna piłka nożna. Inne są zasady gry, jak i warunki panujące na boisku. Pierwszą rzeczą jest skład drużyny. Jak widzicie, zespół składa się z pięciu graczy. Jeden stoi na bramce, a pozostali grają w polu. Federacja w żaden sposób nie ingeruje w składy. Zespoły mogą być mieszane, nie ma ograniczeń wiekowych. A osobom niepełnosprawnym przysługuje technologiczne wsparcie, które wyrównuje szanse w grze. Kolejną rzeczą jest grawitacja. Jak wiadomo, na każdej planecie jest ona nieco inna. Dlatego, by warunki gry były te same dla wszystkich, federacja postanowiła, aby jedna połowa każdego meczu rozgrywana była w warunkach grawitacyjnych pierwszej drużyny, zaś druga drugiej. Czy macie jakieś pytania?